A dziękuję, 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 dziękuję bardzo Wam wszystkim za takie pozytywne przywitanie i aprobatę mojego tańca Harlem Shake. To nie jest tajemnica. W trakcie projektu planuję ćwiczyć w domu i w plenerze. W siłowni tylko i wyłącznie dlatego nie, bo mam ograniczone zasoby czasu, a niestety mieszkając na obrzeżach Warszawy do najbliższej jakiejś fajnej i konkretnej siłowni, gdzie jest kilka maszyn, a nie tylko i wyłącznie dosłownie parę na kilka osób, jest dość daleko. Z tego jednego względu będę musiała się pogodzić z tą sytuacją i wykorzystać ją jak tylko i wyłącznie najlepiej mogę. Jak myślicie, z kim ja będę ćwiczyć? Jakie ćwiczenia ja będę tutaj praktykować? No błagam, zastanówcie się, dziewczyny! Co jest na moim kanale? 100 dni z Chodakowską. Co jest opisane na moim blogu? Każda jedna płyta wydana Chodakowskiej. No może kilka tam zostało jednak pominiętych, przez to, że pewnego czasu wycięłam sobie znamię ze swojej stopy i byłam unieruchomiona na kilka miesięcy i nie mogłam niczego ćwiczyć. Ale tak, jak jeszcze ktoś by nie wiedział, ja mam obsesję na punkcie tej kobiety. Jak widzicie, <laughs> wcale nie żartuję, byłam jeszcze dodatkowo na dwóch jej warsztatach i praktycznie muszę powiedzieć, że kocham te ćwiczenia. Kocham interwały, to jest to, co ja znajduję i w czym najbardziej się odnajduję i co najbardziej lubię ćwiczyć. Jak najbardziej rozumiem też te osoby, które mówią, no ale przecież ile można ćwiczyć jest z jedną płytą, no ile można. No jak widzisz, to nie jest tylko i wyłącznie jedna płyta. Możesz ćwiczyć każdego dnia zupełnie inną i trzymam tutaj za słowo Ewę, która powiedziała kiedyś na jednych swoich warsztatach, że chce wydać 30 płyt, żeby każda z nas miała, przepraszam, ale problem techniczny, aby każda z nas mogła ćwiczyć każdego jednego dnia z inną płytą. Trzymam za słowo. Dobrze, czyli wiecie, z kim ja ćwiczę. Jeżeli jednak nie chcecie ćwiczyć z Ewą Chodakowską, naprawdę macie tyle możliwości, że jęczenie i mówienie, no mam problem, bo nie wiem, z kim mam ćwiczyć, nie mam z kim ćwiczyć, jest trochę tutaj chybiony. Ja uwielbiam kanał Be Fit, dlatego że tam są również właśnie te pełnometrażowe nagrane zestawy ćwiczeń z DVD. Jest w tym również Shred, albo Shredded, już nie pamiętam, jaka to była nazwa, z Jillian Michaels, not Michelle! No ale to przepraszam, no po prostu mam jakieś zboczenie na punkcie tego nazwiska. Wiem, że w Polsce wszyscy to wymawiają Michelle, Michelles, Michaels. Chociaż ja przekręcałam jej imię i mówiłam Julian. No ale okej. Także tutaj macie już sprawę zamkniętą, mnóstwo wyboru, tylko i wyłącznie dobra chęć zacząć ćwiczyć. Kolejna rzecz, siłownia.
I aha, jeszcze bardzo, siłownia powiązana będzie z domem. Chciałabym, żebyś, jeżeli nawet teraz nie masz kasy, to żebyś jednak zaoszczędziła kasę na to, żeby spotkać się, jeżeli to jest tylko Twój początek i nigdy nie miałaś styczności z ćwiczeniami albo ćwiczyłaś i nie masz efektów, żebyś zaoszczędziła sobie na jeden trening personalny z trenerem i wypytała się podczas tego jednego treningu, zadała mu tyle pytań, żebyś wiedziała, jak masz ćwiczyć, jakich ćwiczeń do swojej wagi, jeżeli masz dużą nadwagę, powinnaś unikać, bo niestety, ale na samym początku możesz sobie naprawdę zrobić ogromną krzywdę, ćwicząc źle. Dlatego uważam, że tak bardzo ważna jest ta jedna godzina spędzona z trenerem personalnym 1 na 1 i wypytanie go, czego powinnaś unikać w momencie, jeżeli masz problem na przykład z kręgosłupem, z kolanami, z biodrem. To są naprawdę, dziewczyny, ważne pytania, dlatego że ćwiczenia jak najbardziej mogą Cię uczynić zdrowszą i bardziej wysportowaną, ale mogą Cię też uczynić kaleką. I tutaj chciałam to bardzo poważnie powiedzieć, mam nadzieję, że doszło do Ciebie ten komunikat, że z ćwiczeniami nie ma żartów i można sobie naprawdę narobić paskudne kontuzje, które będą później trudne w wyleczeniu. Więc dlatego tak bardzo ważny jest ten kontakt z trenerem personalnym. I teraz też, żeby nie powiało jakimś pogromem, że ojejku, te ćwiczenia są takie straszne, no to nie, to ja dalej będę się tutaj sobie siedziała na kanapie. Oczywiście, że nie są straszne, tylko trzeba wiedzieć, jak się powinno ćwiczyć, jakie powinnaś przyjmować pozy, na co uważać, jak robisz martwy ciąg, żeby nie zaokrąglać pleców, że jak leżysz, lędźwie powinno dotykać mat. To są takie podstawy, które często po prostu są jednak omijane przez amatorów. Chociaż ja też nie jestem profesjonalistą, ale przynajmniej te podstawy bardzo rygorystycznie u siebie trzymam. Także to jest bardzo ważne, żeby zanim na siłownię wpaść i zacząć na tych maszynach ćwiczyć, porozmawiać z trenerem i zapytać się, jak te maszyny działają. I co do siłowni. Zauważyłam też po sobie i zauważyłam też po rozmowach z innymi osobami, bardzo często dziewczyny mają podejście takie: schudnę, dopiero pójdę do ludzi, bo się wstydzę tego, jak wyglądam. No nic bardziej mylnego, no tak jak Ci powiedziałam, możesz sobie naprawdę narobić wielką krzywdę, a jeszcze jak ćwiczysz cudowną szóstkę Weidera, no to ja Ci tylko i wyłącznie biję brawo i biję, kibicuję Twoim plecom, żeby to wytrzymały i po prostu proszę Cię, przestań ćwiczyć tą szóstkę Weidera, no chyba że sobie chcesz spaskudzić cały swój kręgosłup. Siłownia, świetne miejsce do ćwiczeń, jak również świetne miejsce do napisania pracy magisterskiej, doktorskiej z zakresu zachowań ludzkich, badań zachowań ludzkich. Po prostu możesz tam spotkać absolutnie wszystkich. Dziewczyny zakochane w swojej urodzie, które mają perfekcyjny makijaż, łącznie z doczepionymi rzęsami. Naprawdę, po prostu jak można ćwiczyć W takiej full tapecie. Możesz spotkać szafiarki, codziennie inaczej ubrane. Możesz spotkać karka, który do każdego ćwiczenia będzie się zabierał z krzykiem.
This is Sparta!
Tak jak powiedziałam, możesz spotkać każdego, ale to jest najmniej istotne, bo najważniejsze, że na siłowni jesteś ty. I ty powinnaś spędzić czas ze sobą i nie przejmować się tymi osobami, które są wokoło ciebie. Poza tym te osoby, które przyszły naprawdę ćwiczyć, będą tobie kibicować i będziesz widziała w ich oczach ten błysk. Jest taki bardzo rozpoznawalny błysk, że o, super, super miałaś tutaj tą serię ćwiczeń. To widać, że jedna osoba jest zaangażowana w ćwiczenia i druga po prostu cieszy się z sukcesu tamtej, którą obserwuje, jak ćwiczy. Także ja polecam jak najbardziej siłownię. No, dały sobie dużo luzu do siebie, takiego wewnętrznego spokoju, że to jest czas dla Was i to Wasze sukcesy powinny być tutaj najbardziej istotne, a nie cały czas porównywanie się z innymi. Wiem, że to będzie trudne, bo sama ja tak robiłam, samo mnie to irytowało, że ktoś na przykład był lepszy w ćwiczeniu, potrafił podnieść więcej albo potrafił zrobić więcej brzuszków. Natomiast no, spróbuj się od tego jakkolwiek odciąć i skupić się na swoim ciele i na swoich powtórzeniach i na tym, jak poprawnie wykonujesz ćwiczenia. Plener, i nie zawaham się tutaj powiedzieć, panicznie boimy się ćwiczenia w plenerze, panicznie boimy się krytyki innych osób, panicznie boimy się tego, co powiedzą inni, a mogą powiedzieć, i tutaj możesz zobaczyć fragment.
Nie robię żadnych pompek, tylko sobie. Nie.
Nie, no chodź, no co, ty się boisz, że ciotka cię pokona?
Wyżej, co to, do poziomu. O, o, niech pani tam ścignie, bo
Ile?
20.
kamera nie bierze.
A ile ty robisz?
Co?
Ale pamiętaj, że on jest cięższy, no bez przesady.
Tak, może się zdarzyć, jak sama widziałaś, że ktoś coś będzie komentować, no ale czy jest sens przejmowania się kimś takim? No proszę Cię, sama mogłaś teraz przed chwilą zobaczyć, że ten, kto dużo mówi, mało robi. No i ja, <laughs> to jest żenuła dla mnie by była, gdybym później przez miesiące, tygodnie, godziny i dni rozwlekała to, że usłyszałam od tamtej osoby to, co usłyszałam. Totalnie bez sensu, nie ma się czym przejmować, trzeba się skupić na swojej pracy i trzeba się skupić na tym, jaki trening wykonujesz, żeby w 100% on miał wpływ na Ciebie i żebyś wykonała go efektywnie. W plenerze, z uwagi na to, że nie mogę siebie zobaczyć, ograniczam ćwiczenia dosłownie do kilku. To, co widziałaś, to robiłam na ławeczce, wymachy nóg dodatkowo jeszcze i co jeszcze? O i może jeszcze wykroki. A zdecydowanie większość czasu w plenerze spędzam na bieganiu i tutaj przyznaję bardzo duży Efekt na to, jak będzie wyglądał mój brzuch, będzie miało właśnie bieganie. Dla mnie jest to najlepsze cardio, gdzie spalałam najwięcej tkanki tłuszczowej i po prostu nie wyobrażam sobie pominięcie biegania w swoim całym planie cel płaski brzuch. Tempo, dokładność, mokry podkoszulek, mega istotne rzeczy, o których teraz Ci chcę powiedzieć. Tempo musisz dostosować do swoich możliwości, uwzględniając dokładność wykonywanych ćwiczeń. I nie inaczej. Tutaj może dla przykładu, jeżeli któraś z Was ma właśnie te płyty Ewy i widziała, jak wykonuje ćwiczenia Tomek, dla mnie Tomek to jest Robocop. Ja nie wiem, czy ja kiedykolwiek będę umiała dorównać to tempo. Swoje tempo do jego tempa. I bardzo jest to istotna dla Was uwaga, jeżeli właśnie ćwiczycie i uważacie, że jesteście mądralami, nie potrzebujecie żadnej opinii tutaj trenera, bo wy wiecie najlepiej. Naprawdę dziewczyny, porobicie sobie krzywdę. Jeżeli będziecie próbowały dogonić gościa w momencie, jeżeli wcześniej ćwiczyłyście ileś lat albo ileś miesięcy. Dlatego, że on wykonuje te ćwiczenia w niesamowicie dla mnie szybkim tempie i jak ja widziałam kiedykolwiek też na siłowni osobę, która ćwiczyła koło mnie i robiła brzuszki na ten sposób, że <laughs> no, sama odpowiedz sobie na pytanie, co to w ogóle miało być? Ona ćwiczyła, ona spinała te mięśnie, coś pracowała, czy to były takie zrywy nic nieznaczące. Dla mnie to są zrywy. Dla mnie to jest mniej więcej w taki sposób ćwiczenia, to dla mnie to jest tak, jakbyś poszła na imprezę do jednej grupy swoich znajomych, byś wszystkim powiedziała cześć, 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 dobra, nara, idę do następnych. No dla mnie nie ma to sensu. Dla mnie naprawdę jakość ćwiczenia to jest jego poprawność, to jest to napięcie, spięcie mięśni, wytrzymanie sekundy, półtora sekundy i rozluźnienie. Ja nie widzę sensu w takich zrywach, bo te zrywy to jest dla mnie nic innego jak takie tylko i wyłącznie pulsowanie mięśniem. On naprawdę nie ma szansy ani się dobrze napiąć, ani dobrze rozbudować w tych takich ciachaniach i ciachaniach, ale macie na mur beton gwarantowaną kontuzję, bo sobie coś naderwiecie, zerwiecie i w ogóle sobie coś dziwnego porobicie. Także skupcie się może na samym początku nie na tempie, a na poprawności i jakości wykonywanych ćwiczeń i zdecydowanie szybciej zobaczycie efekty, bo będziecie bardzo szybko rozczarowane w momencie, jeżeli zmęczycie się nie wiadomo jak, a no tych efektów nie będzie, no bo jak one mają pojawić się w momencie, jeżeli to jest tylko ding, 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 naciskanie tych mięśni i no i niepoprawna ich praca. I jeszcze ostatnia rzecz to jest buty.
Gdzie musisz sprawdzić amortyzację i przyczepność. I sorry, ale w momencie jak ja widzę kogoś w trampkach, jeżeli podskakuje, jeżeli robi szybkie zrywy, gdzie może naruszyć sobie kostkę, no to po prostu liczę 1, 2, 3, weź głęboki wdech, nie denerwuj się, ale idź i powiedz tej osobie, że sobie robi krzywdę. Jeżeli będzie Ci dobierały buty, ubierz ten but i spróbuj zrobić zryw w jedną stronę, zryw w drugą stronę. Sport to, tak jak powiedziałam na samym początku, jest świetna rzecz, żeby wyrobić sobie kondycję i poprawić zdrowie, ale jest to również świetna rzecz, żeby uczynić się osobą poszkodowaną z wieloma kontuzjami. Dlatego dla mnie mega ważne jest to, żebyś miała bardzo dobrze dobrany but. I tutaj też jest dla Ciebie takie zadanie domowe, jak pójdziesz kupić sobie ten but porządny dla siebie, treningowy i nie pytajcie się mnie w komentarzach, bo nie zamierzam na to odpowiadać, jaki but powinnam sobie kupić, dlatego że ja nie mam tego pojęcia, jaką Ty masz stopę, czy masz wysokie czy niskie podbicie, czy masz pronację, bla bla bla, bla bla. To od tego są osoby, które pracują w sklepach. Niech one zobaczą, z kim mają do czynienia, niech one zobaczą Twoją wagę, bo to też będzie trzeba tutaj dobrać but do wagi. Zdecydowanie osoba bardziej otyła będzie potrzebowała buty, które będą amortyzowały jej podskoki, jej uderzenia o ziemię. I zdecydowanie również inne będziesz potrzebowała mieć obuwie w momencie, jeżeli będziesz lżejsza. Zdecydowanie też inne będzie potrzebne dla Ciebie obuwie, jeżeli tylko i wyłącznie będziesz biegać albo tylko i wyłącznie będziesz trenowała. Także to nie są pytania do mnie, to są pytania do specjalistów. I ci specjaliści znajdują się w sklepach i są oni po to, żeby Ci pomóc, więc się pytaj, pytaj się ich, a na pewno dostaniesz odpowiedź. Dobrze, ode mnie to jest tyle, więc ja ćwiczę z Chodakowską i jeżeli coś mnie nudzi w jej ćwiczeniach, po prostu ja sobie wymieniam te ćwiczenia na zupełnie inne. Także nie będę mogła też powiedzieć na sam koniec tego projektu w 100%, że dzięki ćwiczeniu Chodakowskiej płyty tej i tej i tej mam efekty takie i takie. Jest ona w 80-70% jak najbardziej, nie zmieniam tych treningów, ale <laughs> po prostu je urozmaicam, żeby nie popaść w nudę i zmęczenie i znużenie. I również u mnie będzie duży wpływ na to, na mój wygląd brzucha będzie miał również wiek. Czy coś jeszcze? Tak. Zwracam uwagę na poprawność wykonywanych ćwiczeń i zwracam uwagę również na to, żeby się zgrzać. Bo tutaj bardzo częstym błędem jest osób, które ćwiczą w domu, że w momencie, jeżeli zaczynają ćwiczyć i zaczyna być dla nich niewygodnie, o, już się męczę, nie, nie chcę mi się tego, za trudne, boli, auć, ek! I w ogóle zaczyna się tutaj lament nad własną osobą, odpuszczają. No w momencie, jak odpuszczasz, ten podkoszulek nie ma Podkoszulek. Podkoszulek to jest nic, ale ty nie masz nawet czasu się zgrzać. I takie ćwiczenia trochę mijają się z celem. Jeżeli już poświęciłaś ten czas, to wykorzystaj go w 100% dla siebie i bądź efektywna w tym, co robisz. Ja Wam teraz chcę pokazać po tygodniu swój brzuch. To idziemy, zmieniamy kamerę i idziemy do łazienki.
To teraz czas pokazać, co się dzieje pod bluzką. Dobrze, a pod bluzką dzieje się tak. Tutaj sobie przybliżymy. Jeszcze o tak wyreguluję. Tak, jest całość. No to tam, tam. To się dzieje pod bluzką. Brzuch po tygodniu wygląda tak. Z boku tak. Z drugiego boku. Żeby nie przewróciła kamery. O tak. No. Tak. Tak. I tak. No to co więcej mam do powiedzenia? Zaraz zobaczymy, jakie będą rezultaty w przyszłym tygodniu.
Dziewczyny, ważna data do zapisania w Waszych kalendarzach. Proszę wyciągnąć kalendarze i napisać. Piątek, godzina 16. Ćwiczymy razem z Mary smukłe nogi. Do zobaczenia wszystkim, pa pa! Wiecznie jest zimno i chcę Wam tylko dzisiaj pokazać swoich 5 ulubionych ćwiczeń na nogi.